Privet, ja jestem Razor, a to jest już prawdopodobnie ostatni odcinek z Kholata, a to jest nasz ostatni punkt, który musimy zdobyć, żeby ukończyć oczywiście tą grę. Na sam początek tylko ja nie wiem, jak do niego za bardzo dojść, dlatego spróbuję znaleźć jakiś pierwszy lepszy namiot. A ja chyba nawet wiem, gdzie jesteśmy, dobra, to tym lepiej. Tak, już wiem, już wiem, już wiem. Szybko dolecę do tego namiotu, żeby się przenieść. I słuchajcie ludziska, prawdopodobnie w tym odcinku skończymy już Kholata w ogóle. Ta gra do, do, do dziesięciu może odcinków mi za, do dziesięciu e, może, no kurde, do dziesięciu odcinków może mi zajęła części. Jak to tak zwał. I gdzie ja jestem? Mhm, tutaj, dobra. Jak się do niego tutaj dostać z tego punktu? Na początku to tak, ja nie mam jakoś specjalnie daleko. Aczkolwiek muszę wyjść i od razu skręcić na lewo. No okej. Tak zrobię. Co dalej? Potem muszę się jakoś dostać tutaj. Mhm. Tylko właśnie nie wiem jak. To jak się nie dostanę, spoko. Czyli muszę przejść tędy gdzieś. Muszę iść do tej jaskini? A że całkiem możliwe, no. Dlaczego już wiem, że coś się tu może stać? Coś bardzo, ale to bardzo niepokojącego. A co to kurwa? Ktoś umarł? Czyżby namiot? Nie. A.
Pierwszy raz spotkam się z takim miejscem w tej grze.
Myślisz, że jesteś istotny? Że pokażesz wszystkim prawdę? Że będziesz mógł palcem wskazać potwora? Najpierw spójrz w lustro.
Ta muzyka nie trochę mnie nie nastraja. Kurwa mać. A niech mnie jest tutaj. Pierdol się! Idę za tym duchem. Aaaa! Wiem, chcę mi spuścić w pierdol. Idzie za mną, tak? Ta. Trzeba go zmylić, strollować. O kurwa! A, co? Udało mi się? O ja! Czy on się zbagował? O, no to dojebałem. Ty, przepadł. Jak kamień w wodę. I słyszę kartkę. Halo? Tajna korespondencja badaczy sekcji dwadzieścia dwa. Doktorze X X X X X. Przebadałem obiekt numer X X. Nie wykazywał żadnych naturalnych zdolności. Musiał się pan pomylić. Uszanowanie. Doktorze, doktorze, zgadzam się z panem. Powtórne badanie nie wykazały żadnych zdolności. Eksperyment możemy uznać za zakończony i nieudany. Obiekt należy usunąć. Przygotujmy transport do Władimira trzydzieści. Proszę zniszczyć całą dokumentację i korespondencję. Pozdrawiam, doktor X X X X. E, dobra, a gdzie ja teraz jestem, tak by the way? Tutaj. Mhm, całkowicie niedaleko. Muszę po prostu odbić teraz tą stronę. Czy ja słyszałem jakieś zwierzę? Ale tej, no dobra, czekaj, jestem tu. Jeszcze raz. Tą notatkę znalazłem w tym momencie, więc musiałbym iść cały czas przed siebie. A może tutaj muszę skręcić w tą stronę? O kurwa, muszę! Ale to zaraz, jeszcze nie teraz w każdym, w każdym razie.
A! O Jezus, nie! Dobra, on idzie mi wpierdolić. Szybko. A, a jednak. Chodź, chodź, pobawimy się. Trzy, dwa, jeden! Start! Pędzisz, malina, pędzisz. Boję się, że on może mnie złapać. Złapie mnie zaraz. A jednak udało mi się przed nim spierdolić. Uhu! Ale mam gęsią skórkę, o ludzie. Co to za płacz? On będzie ze mną wkurwiony, dobra. To moja szansa. Jezus Maria.
Do kogokolwiek dotrze ten list, błagam. Pomóż nam. Znajdujemy się w miejscu, które oni nazywają skrytką pocztową numer pięć. Nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, który mamy rok. Nie dopuszczają do nas nikogo z zewnątrz. Nie wiem dokładnie, ilu nas tu przetrzymują. Zamykają nas w celach po cztery osoby w jednej. Widziałem dziesiątki takich cel. Codziennie nas badają. Mówią, że musimy być gotowi na oddziaływanie anomalii siedem. Codziennie poddają nas testom, badaniom, torturom. Widziałem, jak zabijali ludzi. Widziałem straszne rzeczy, opiszcie to. Niech świat się dowie. Przeprowadzają najgorsze z możliwych eksperymenty. Mają tutaj coś, co nazywamy pokojem strachu. Nigdy nie wiadomo, co stanie się z człowiekiem, który tam trafi. Niektórzy wracają, ale są już
Nieobecni.
nieobecni. Innych wyciągają martwych. Ja widziałem tam jasne, pomarańczowe światło, które mówiło do mnie głosami demonów i pokazywało rzeczy gorsze od najgorszych koszmarów. Czasami ludzie wychodzą stamtąd połamani, okaleczeni, zmiażdżeni, napromieniowani, rozczłonkowani. Wśród nas jest naukowiec. Mówił, że odkryli coś.
Coś nie z tego świata. I testują to. Ale on jest zdania, że to tak naprawdę testuje ich. Mówił nam, że na świecie jest więcej takich miejsc. Ośrodkiem zarządza coś, co nazywa się jednostką badawczą do spraw zjawisk naturalnych. Widziałem to na identyfikatorze człowieka, który mnie przesłuchiwał. Twierdził, że jesteśmy więźniami, skazańcami, mordercami, gwałcicielami, złodziejami. Ale to nieprawda. Ja nic złego nie zrobiłem. Czemu mnie tutaj trzymają? Nienawidzę ich wszystkich. Nazywają nas obiektami. Nie imionami, a obiektami. Jestem obiektem siedemdziesiąt trzy. Nie pamiętam już nawet, jak się nazywam. Błagam, pomóż nam, kimkolwiek jesteś, pomóż nam. Jeśli tylko ten list dotarł poza mury ośrodka, jeśli strażniczka, która obiecała go wynieść, dotrzymała słowa, to musisz coś zrobić. Zaklinam cię na wszystkie świętości. Zrób coś! Postscriptum. Mój jedyny przyjaciel z celi, Anton, szepcze mi do ucha, że wszystko będzie dobrze. Że pomarańczowe światło śpiewa pieśni głosami wszystkich zastępów aniołów. Anton obiecał, że jeśli wsłucham się w śpiew wystarczająco dobrze, to on mnie wyzwoli. Czasem jednak mam wrażenie, że to wszystko nie istnieje. Że nie ma więzienia, nie ma krat, nie ma lekarzy, nie ma Antona. Jest tylko przerażające, przenikliwe, pomarańczowe światło.
Boże święty, ciarki nie przechodzą, jak słyszę co, co oni mi czytają. Mega. Mega, ale ja zastanawiam się, co teraz ze mną, jak mi się uda stąd uciec. Czy normalnie uda mi się stąd uciec, czy mam jakąś w szczególności przejebane? Czy nie? Dobra, chyba muszę iść dalej. Bez względu na wszystko. Tylko w takim, a nie innym wypadku zastanawiam się, co teraz. Czy to jeszcze się zawala?
Gdzie? Co? Jak? Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam za bardzo... Nawet nie wiem, gdzie za bardzo mam iść teraz. Moment. Wszystko, co miałem, mam już zdobyte. Więc co ja mam teraz zrobić? Nie mam pojęcia, szczerze wam powiem. Włącz tu latarkę. I gubię F P S cały czas. Czemu? Ech. Pójdę tak przed siebie. Zobaczę, to uda mi się nawojować. Kartka tam została. Cholera. Wait. Muszę tam wrócić i zabrać tą kartkę. Eee. To będzie już o tyle łatwiejsze, że tamtego po prostu nie będzie. Ale to cudownie wygląda. O, tracę F P S-y. Tu nic, tu nic, tu nic. Czyżby musiał iść tędy? Tu jest to ognisko. Ale tu ciemno, tu kompletnie nic nie widzę. Co to jest?
Nie, tędy nie przejdę. Szans nawet nie ma. Fuck, dobra, udało się. Jolo, uda się. Jest, dobra, udało się, super.
Dziś zaczęliśmy dość późno. Chyba wszyscy coś słyszeli w nocy, ale bali się przyznać. Chodziłam koło namiotów, ale nie dostrzegłam żadnych śladów. Rozmawialiśmy niewiele. Przeszliśmy zaledwie dwie i pół mili. Mieliśmy wrażenie, że coś wokół nas wyraźnie się zmieniło. Czułam, że, że ktoś nas obserwuje. Inni chyba też mieli takie wrażenie, bo wspominali, że łowca miał zapuszczać się również w te rejony. Chyba już dalej nie damy rady. Chyba tutaj zostaniemy.
Co nie damy rady, jak damy rady? Damy radę, tylko trzeba mieć wiarę. Przede wszystkim trzeba coś widzieć jeszcze tutaj. A, dobra, ludzie, przeczytajcie sobie, jeżeli chcecie. Ja niemniej jednak wyjdę tędy, zobaczyć, czy coś się, co się stało. A jeżeli spróbowałbym troszeczkę jeszcze poszperać tutaj? Aha. To tak czy tak muszę stąd uciekać, dobra.
A niech mnie. To to się tak niszczy, dobra. Ale fajne, haha. Co to ma być? Boże święty. Strasznie, strasznie świetnie to jest zrobione. Podoba mi się strasznie. Co? O, wywierci-, wy-, wyleciały, świetnie. Okej. Co dalej? Akt trzeci.
I tak dobrnęliśmy do końca.
Mhm.
Zrozumiałeś swoją rolę w moim planie? Ofiary nie są przypadkowe. A przecież nikt nie jest do końca niewinny. Możesz się z tym nie zgadzać. Ale kiedy wreszcie otworzą się wrota sekcji dwadzieścia dwa i świat ujrzy prawdziwe szaleństwo, zrozumiesz, że wszystko, co zrobiłem, było konieczne.
Dobra, widzę tylko jakieś tam czerwone światło. Zgaduję, że to, to tam mam się dostać. Widzę ślady jakieś. Ale ten strach, że coś mnie goni, coś mnie nie goni, to mnie przeraża. Mam tu mapę? Nie mogę otworzyć mapę. Nie mogę, dobra.
Się spotkamy. Ja to za tobą. Słyszysz mnie?
Staram się tam dojść, ale... A, dobra, idę, idę, dobra. Widzę jakiś namiot. Aha, i to już jest koniec. O Boże.
Ach. Dobra, moje krótkie podsumowanie. Słuchajcie ludzie, co ja mogę powiedzieć o samym Kholacie? Co ja wam mogę powiedzieć o samej serii? Eee, nie tego się spodziewałem po Kholacie. To przede wszystkim. Spodziewałem się czegoś innego. Gdy zobaczyłem tę grę po raz pierwszy raz i zobaczyłem, zaciekawiłem się tą tragedią, na, to, usłyszałem o co chodzi o tej tragedii, wiecie, przeczytałem, objaśniło mi się i tak dalej, i tak dalej. Faktycznie chciałem, chciałem zobaczyć, jak oni to rozwiążą i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy zobaczyłem, że łączą w to... <laughs> łączą w to... Czekajcie, ja, ja troszeczkę przyciszę słuchawki. Już nie muszę słychać, dobra. <laughs> Już nie muszę mieć na cały ton ustawione. Słuchajcie, kiedy doczytałem, że mają być używane jakieś duch, jakieś szkielety, wiecie, to od razu mi się odechciało w to troszeczkę grać, no ale chciałem dać tej grze szansę. I powiem wam, grało mi się przyjemnie, ale nie tylko po Kholacie się spodziewałem. Myślałem, że po prostu to będzie inaczej ukazane. Gra nie jest zła, ale to po prostu nie to, czego oczekiwałem. Żeby sobie ocenę siedem, nie no, osiem na dziesięć ze względu na dźwięk, ale to nie jest to, czego oczekiwałem. Głównie nie spodobało mi się ogółem to, że... No, te siły paranormalne, no rozumiecie, o co chodzi, no myślałem, że to będzie inaczej. I myślałem, że inaczej to rozwiążą, no ale że się stało tak, a nie inaczej, no to cóż, trudno się mówi i żyje się dalej. Słuchajcie, to był Kholat, ja jestem Razor i jeżeli tylko chcecie, jeżeli taki, jeżeli taki pomysł wam się podoba za, za tego, za hit czy hit, albo za rzut oka co miesiąc, jeżeli oczywiście żadnych fajnych gier nie będzie, to, to mogę zrobić właśnie taki horror, taki let's play horror, jakiegoś horroru, tylko po prostu piszcie, jaki chcecie. Ja się z wami żegnam i dziękuję wam. Do zobaczenia. Cześć!